O, o, zaraz się zacznie. Gotowy?
Gotowy.
Popcorn?
Z solą.
Nachosy?
Z salsą.
Wiadro piwa korzennego jest.
Ze słomką.
Ostatnich kilka miesięcy nie rozpieszczało nas kinomaniaków i musieliśmy szukać ratunku w opasłych archiwach Netflixa, tudzież innych portali streamingowych. Ale teraz powoli wszystko wraca do normy i z radością zapraszam Was na nowe premiery filmowe. A co w nich? Trochę się pośmiejemy, trochę poboimy, ale obiecuję Wam, będzie naprawdę spoko. Kilka premierowych tytułów świadomie pominąłem. Są to pozycje, które miały zawitać do kin tuż przed tym, zanim zamknięto je na cztery spusty. Wzmiankę o nich znajdziecie w materiale z marca, do którego możecie przejść klikając w ten link. Ja jestem Sznikiel, a to najlepsze premiery filmowe na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Jedziemy!
Magia to nie tylko migoczące światełka i gwiezdny pył.
Zaczynamy od adaptacji książkowego klasyka fantasy dla najmłodszych, lub też jego spin-offu, bo Czworo dzieci i coś to kontynuacja legendarnej już powieści Pięcioro dzieci i coś, jednak spod ręki innego autora. Starsi widzowie mogą jeszcze pamiętać angielski serial puszczany w telewizji w latach dziewięćdziesiątych, oparty na tej samej historii. W skrócie jest to opowieść o czwórce dzieci, które na rodzinnych wakacjach w Kornwalii znajdują na jednej z plaż przedziwnego stworka posiadającego zdolność spełniania życzeń. Na seans możemy się wybrać od trzeciego lipca.
Tess. Sam.
Pozostajemy w kinie familijnym, ale niezwykłe lato z Tess to już nieco poważniejszy przedstawiciel tego gatunku i rzecz jasna pozbawiony wątków fantastycznych. Nastolatek spędzając wakacje nad morzem wdaje się w znajomość z nieco zdziwaczałą Tess, szukającą partnera do wspólnej nauki tańca i zabijania wolnego czasu. Nieco moralizatorska, ale ciepła produkcja trafi do kin trzeciego lipca.
White people. We're the worst.
No i wracam na właściwe tory. Wiem, że lubicie krwiste filmy i mający premierę dwudziestego czwartego lipca obraz Polowanie raczej nie powinien was rozczarować. Dwunastu obcych sobie ludzi wybudza się w kompletnie nieznanym miejscu, by wbrew swojej woli wziąć udział w tytułowym polowaniu. Jak możecie się domyślać, nie będą polować na kuliki. Duża dawka przemocy i kilka znanych twarzy. To tak w dużym skrócie.
Hej, a może zrobimy film o nas?
Dobry pomysł, Scooby.
Również dwudziestego czwartego lipca do kin zawita wreszcie Scooby Doo. Na usta cisną się dwa słowa. W końcu. Ta pozycja nie tylko zaproponuje nam zupełnie nowe paranormalne śledztwo z udziałem Kudłatego i spółki, ale też zabierze nas w odległą przeszłość. A dokładnie do czasów, gdy Scooby szczenięciem będąc poznał Kudłatego, a później razem wpadają na Freda, Velmę i Dafnę. A reszta, reszta jest historią. Straszną, rzecz jasna.
Stop, stop, stop. Naszych kumpli ktoś porwał?
Z premierą Jeziora Dzikich Gęsi pojawia się okazja do kolejnego mrocznego seansu w tym miesiącu. Chiny. Po przypadkowym zabójstwie policjanta za szefem bandy złodziei wystawiony zostaje list gończy. Teraz poluje na niego nie tylko policja, ale także szukający łatwego zarobku łowcy nagród. Nieoczekiwanie z pomocą w ucieczce przychodzi mu opłacona przez przyjaciół prostytutka. Reżyser filmu w dwa tysiące czternastym roku zgarnął Złotego Niedźwiedzia za obraz Czarny Węgiel, Kruchy Lód, więc zna się na tych klockach. Premiera trzydziestego pierwszego lipca. Tego samego dnia premierę ma też thriller Nieobliczalny z Russellem Crowe w roli tytułowej. Ta pozycja świetnie obrazuje, że czasami warto zachować nerwy na wodzy, bo kto wie. Główna bohaterka, stojąc ze swym synem w korku, nie wytrzymuje i trąbi na jeden ze stojących przed nią samochodów. Nie zdaje sobie jednak sprawy z tego, że człowiek siedzący za jego kółkiem jest na skraju załamania nerwowego. Jeden zły impuls rozpoczyna spiralę brutalnych zdarzeń z doprawdy mocnym finałem.
This is where your first lesson begins.
Give me my phone.
The first mood-lifting antidepressant happy plant. We've received orders from all over the world.
Co powiecie na film science fiction o kwiatkach? Brzmi dziwacznie, co nie? A jednak to prawda. Alice jest członkiem zespołu naukowców pracujących nad ubogaceniem naszej nudnej ziemskiej flory. Wyhodowane przez nich kwiaty mają dosłownie uszczęśliwiać swoich właścicieli poprzez rozpylanie tajemniczego kwiatowego pyłku. Alice postanawia zawinąć jedną roślinkę i sprezentować swojemu synowi. No i nie muszę mówić, że będzie z tego niezły dym. Dla nieprzekonanych dodam, że kwiat szczęścia zgarnął złotą palmę. No to ładne kwiatki, chciałoby się rzec.
Good night, little Joe. What if I'm getting it all wrong?
Zestawienie kończymy z przytupem. Jeżeli gatunek filmu to horror, a za jego stworzenie odpowiada Studio dwadzieścia cztery, to wiedz, że coś się dzieje. Saint Maud to opowieść o Amandzie, odchodzącej z tego świata tancerce, która zatrudnia do opieki nad sobą młodą pielęgniarkę. Jednak wiecie, jak to jest, papier wszystko przyjmie i w C V nie jedną ściemę można wcisnąć. Pielęgniarka okazuje się mieć sporo na sumieniu, a przy okazji jest też fanatykiem religijnym, który za punkt honoru obiera sobie zbawienie grzesznej duszy Amandy. To wciąż nie jest ostry cień mgły, ale też straszno. Premiera trzydziestego pierwszego lipca.
It's how he guides me.
My little savior.
I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!